Śpiewaj, jak uważasz.
Tak jak uważasz właśnie.
Dziewczyna szamana nie zazna nigdy snu. Dziewczyna szamana nie posłucha waszych słów. Załamuje mi się głos, nie dam rady. Nie szafnę tego. Strasznie mi się załamuje głos, ja to słyszę. Wyłącz mi to, żeż. Nie nagrywaj mi.
Przestań gwiazdorzyć, śpiewaj ładnie.
Nie, kochanie. Czuję z tego stresu takie coś słyszę. Jak to zrobić, żeby to przeszło?
Musisz równiej przed mikrofonem, nie możesz tak oddalać i przybliżać.
Czyna.
Tutaj.
Dobra.
Patrz, ja ci to zaznaczę. Okej. Tutaj widzisz to na tym niebieskim. Widać?
To oni wiedzą.
No, zwrócę uwagę, no.
W miarę? Okej.
Postaram się bynajmniej.
Teraz tam ci jeszcze hałasują, ale tego nie będzie słychać.
Jest okej.
Okej. No to spróbujemy coś. Czekaj, zobaczymy, czy to w ogóle jest.
Dziewczyna szamana nie zazna nigdy snu. Dziewczyna szamana nie posłucha waszych słów. Rozpalone węgle ciągnie chłonie z jego warg.
Okej, dobrze było? Jeszcze raz?
Oh!
Jeszcze raz.
Trudno. Dziewczyna szamana nie zazna nigdy snu. Dziewczyna szamana nie posłucha waszych słów. Rozpalone węgle ciągle chłonie z jego warg. Ja kapłanka diabła chce u stóp szamana spać. Byle nie ja.
Okej. <laughs> Nic się nie stało.
Cięcie, kurwa!
<laughs>
Dziewczyna szamana nie zazna nigdy snu. Dziewczyna szamana nie posłucha waszych słów. Rozpalone węgle ciągle chłonie z jego warg. Jak kapłanka diabła chce u stóp szamana spać. Byle nie ja. Teraz powinno być.
Okej, dobra jest. To wystarczy, nie?
Nie puściłeś mi tego dalej. Dziewczyna szamana nie zazna nigdy snu. Jeszcze przyjechaliśmy sobie na miasto zjeść, później idziemy jeszcze na zakupy i tak dalej. Aha! A moje dziecko co udaje, że jest pijane? Gdzie? Gdzie? O, to my byliśmy kiedyś tutaj, pamiętasz? Jesteśmy w Wiedenbrück.
Marcina.
Aha. Małe. O, tacy znudzeni.
Jest. Inaczej by nie mogli mieć restauracji.
<laughs> Co za mina.
Tato, możesz ze mną tam iść do ten sklep.
Ale chcę jeść?
O, proszę bardzo. Co Raselek sobie zawsze zamawia. Ja nie będę... Ładnie?
Jak zawsze.
To trzeba pokroić jeszcze na większe kawałki.
Na więcej w sensie, nie? Przysunąć cię słońce?
Będziemy mogli się tym lepiej podzielić.
To nie. Aha.
Ja też chyba uznam.
Dobra, o jest okej.
Chcesz tego noża, czy wolisz takiego płaskiego?
Ola.
Papuga, papuga.
Cienka patrapa.
I pech. Ten.
Jak długo to idzie?
Tania. Bute.
<clears throat> Dla tych osób, co mówią, że w Niemczech nie ma bobu, nie? Bób jest, patrzcie. Bób. Młody w dodatku, w Kauflandzie. Możecie sobie kupić, także jak macie Kaufland, to proszę bardzo. Jest bób. <laughs> Idę dalej. Robię sobie zakupy do nas.
Dziewczyna szamana nie zazna nigdy snu. Dziewczyna szamana nie posłucha waszych słów. Rozpalone węgle ciągle chłonie z jego warg. Jak kapłanka diabła chce u stóp szamana spać.